Prezydent Aleksander Miszalski zaprzysiężony. Matura 2024 ruszyła. Wybory do Parlamentu Europejskiego za niecały miesiąc. Filia Biblioteki Pedagogicznej na osiedlu szkolnym do remontu. Do zoo czy na bagry komunikacją miejską tylko z biletem parkingowym? Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Konecka, dzień dobry. Zaczynamy miejski serwis informacyjny. Nowy prezydent Krakowa zaprzysiężony. Aleksander Miszalski złożył ślubowanie na pierwszej sesji nowej Rady Miasta Krakowa. Ślubowanie złożyli także nowo wybrani radni.
Szanowni Państwo, obejmując urząd prezydenta miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Ślubuję.
Dynamiczny rozwój miasta, jednocześnie dialog i zapewnienie harmonijnej współpracy z instytucjami każdego szczebla to jest to, co stanowi o sukcesie każdej prezydentury. Nie mam najmniejszej wątpliwości, że ta taka będzie.
Życzę mu czegoś, czego życzę sobie, to znaczy bardzo przemyślanej i rozsądnej polityki kulturalnej, żeby Kraków nie tylko korzystał z tej, można powiedzieć, tradycyjnej kultury, ale także był otwarty na kulturę młodych.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że Kraków w przyszłości chce budować z wszystkimi, również ze swoimi przeciwnikami politycznymi, bo Kraków jest nasz, wspólny i to jest najważniejsze.
Wcześniej na wspólnej konferencji prasowej prezydenci odchodzący Jacek Majchrowski i nowo wybrany Aleksander Miszalski razem zwrócili się do krakowian.
Chciałem podziękować Państwu za te wszystkie lata, albowiem przy bardzo wielu projektach byliście Państwo bardzo pomocni. Sądzę, że Państwo będziecie podobnie jak i w moim przypadku, także i panu prezydentowi Miszalskiemu służyć pomocą, za co bardzo Państwu też z góry dziękuję.
Ja chciałbym na wstępie jeszcze raz podziękować serdecznie wszystkim krakowiankom, krakowianom za ten wybór, za to, że wzięli udział w tej kampanii, wzięli udział w tych dyskusjach. I w tym momencie chciałem też podziękować panu prezydentowi. Panu prezydentowi za te 20 przeszło lat służby dla mieszkańców. Bardzo doceniam to, jak Kraków przez te 20 lat się zmienił. Tak jak mówiłem w całej kampanii, proponuję krakowianom zmianę, ale zmianę, która będzie rozsądna, która będzie wyważona, która będzie ewolucyjna, która nie będzie zmianą rewolucyjną. W związku z tym ja chciałbym ten Kraków, który będziemy budować, budować we współpracy, w dialogu, w rzetelnej, mądrej rozmowie z wszystkimi siłami politycznymi, ale przede wszystkim z wszystkimi mieszkańcami, mieszkankami.
Na polu przekwitają kasztany, a w krakowskich szkołach ponadpodstawowych trwa matura. Na początek tradycyjnie język polski. Tym razem z pytaniami o bunt oraz relacje z drugą osobą w kontekście wpływu obu tych zagadnień na człowieka. Wrażenia piszących po pierwszym dniu matur raczej pozytywne.
Tematy na rozprawkę były całkiem przyjemne. Takie dosyć ogólne, łatwe do znalezienia lektury. Bałam się bardziej niż powinnam. <laughs> Było generalnie okej.
Miałem wrażenie, że będzie trudniejsze, aczkolwiek polski nie jest jakby moim zainteresowaniem, bo jestem na biochemię, więc mam jakby inne trochę cele. Ale myślałem, że będzie trudniejsze, nie było aż tak złe. Coś tam napisałem, ale jak to będzie, to zobaczymy.
No chyba fajnie, przynajmniej my wszyscy jesteśmy zadowoleni. Fajne tematy były na rozprawce, także powinno być dobrze.
Ja nie miałem specjalnie żadnych oczekiwań, ale wydaje mi się, że tematy, które były, no nie były bardzo trudne.
Myślę, że było całkiem w porządku. Po próbnych maturach mogliśmy się tego spodziewać, więc jestem zadowolona.
Tematy w wypracowaniu bardzo łatwe, więc chociaż tyle. Reszta to zobaczymy po oficjalnych wynikach.
Filia Biblioteki Pedagogicznej na osiedlu szkolnym 22 do remontu. Później w budynku powstanie główna wystawa podziemnej Nowej Huty. Będzie to opowieść o okresie zimnej wojny i budowanych wówczas schronach.
To jest obiekt, który muzeum pozyskało kilka lat temu w ramach prac nad projektem trasy turystycznej po schronach nowohuckich. W piwnicy jest schron, który jest dostępny i który będzie udostępniany. Tutaj na parterze i na pierwszym piętrze są wolne przestrzenie biurowe. Jest obok taras i teren zielony. Jesteśmy wewnątrz osiedla.
W tym budynku w ramach wystawy znajdzie się opowieść o nowohuckich schronach jako dziedzictwie, naszym lokalnym dziedzictwie, dzięki któremu można opowiedzieć o kontekście szerszym, zilustrować na przykładzie schronów pewien okres w dziejach Polski, w dziejach świata, ale też opowiedzieć o współczesnej sytuacji nieco, o współczesnych zagrożeniach.
Tak jak Państwo widzicie, ten obiekt jest zdegradowany, więc częścią tych prac muzealnych jest też doprowadzenie do takiego stanu budynku, aby on funkcjonował tak, jak powinien funkcjonować. To są prace budowlane, instalacyjne, a potem wykonanie wystawy i udostępnienie i to się powinno zdarzyć do połowy przyszłego roku.
Flaga unijna w gabinecie prezydenta nie tylko w Dniu Europy, ale na co dzień. Tak zdecydował prezydent Aleksander Miszalski. Wybory do Parlamentu Europejskiego już za niecały miesiąc.
To święto Unii Europejskiej jest ważne. Jesteśmy członkami tej wspólnoty i skoro mamy nasze flagi, to po pierwsze ten jeden dzień można uczcić to tak jak właśnie na komunikacji miejskiej czy na urzędzie, ale po drugie wydaje mi się, że warto było, żeby ta flaga tutaj na stałe gościła, no, ponieważ czujemy się z jednej strony krakowianami, krakowiankami, Polakami, ale też członkami Unii Europejskiej.
Te wybory są ważne jak każde inne, ale oczywiście w kontekście sytuacji na Ukrainie, w kontekście wojny, w kontekście środków z KPO, w kontekście wielu kryzysów różnego rodzaju na świecie. Ważne jest, żeby tą reprezentację w Parlamencie Europejskim wybrać świadomie, żeby ona była liczna, żeby ta frekwencja była wysoka. Wiele spraw nas łączy z Unią, czasem niektóre nas dzielą, ale po to, żeby mieć tam reprezentację, która mocno zabiega o interes Polski i dba o niego, warto, żebyśmy w tych wyborach zagłosowali.
Są zieloną salą lekcyjną, a także miejscem odpoczynku i integracji. W szkolnych i przedszkolnych ogrodach dzieci mogą własnoręcznie siać, sadzić i pielęgnować rośliny, a potem zbierać i jeść wyhodowane przez siebie owoce i warzywa. W Krakowie już po raz kolejny rusza program Ogród z klasą.
W ramach tego programu Zarząd Zieleni daje przede wszystkim wsparcie takie merytoryczne w zakładaniu, w rozwijaniu tych ogrodów, również w prowadzeniu zajęć. Kierujemy te zajęcia i zarówno i do uczniów, ale również do nauczycieli, którzy będą korzystać z tych przestrzeni, ale też wspieramy również tak materialnie.
Lubię, to jest, uważam, że fajna robota, bo na przykład lepsze trochę od lekcji, można na świeżym powietrzu praca, wyśmienicie się tu czuję.
Uprawianie ogrodu, czy to jest bardzo trudne?
Nie jest to bardzo trudne. Trzeba dobrze się zabrać, no bo jak jest za dużo wody, to roślina może zgnić przez dużą wilgoć. Jak jest za mało, to wyschnie.
Moje specjalistki, nauczyciele współorganizujący kształcenie specjalne wymyśliły, żeby to było też uruchomienie czterech zmysłów, więc żeby każdy ogródek też miał coś na węch, na smak, na słuch. One się pięknie rozrastają. Moje nauczycielki, które skończyły hortiterapię, prowadzą też zajęcia specjalistyczne wśród tych ogrodów z dziećmi niepełnosprawnymi. Pobudza wzrok, pobudza słuch, pobudza węch, a miejsce, otoczenie wokół przedszkola czy szkoły staje się piękniejsze, przyjaźniejsze i bezpieczne.
Do zoo czy na bagry komunikacją miejską tylko z biletem parkingowym? To możliwe. Na razie możecie wypróbować, jak działa ten system, zostawiając samochód na parkingu Park and Zoo Ride przy ulicy Kukułczej, a potem bez dodatkowych opłat i korkowania wąskiej drogi do zoo podjechać pod samo wejście autobusem komunikacji miejskiej.
Każdy, kto nie będzie chciał dojechać tym swoim samochodem do samego końca, to w przypadku zoo może zostawić sobie swój samochód na parkingu, który jest zlokalizowany zaraz przy wjeździe do zoo. No i ten ostatni przystanek, dwa przystanki będzie mógł poprzez ten swój bilet, który kupił w ramach opłaty za ten parking, dojechać z całą swoją rodziną bezpośrednio do zoo. No a co za tym idzie, no będą mniejsze korki do tego zoo.
W przypadku Ojcowa to w ogóle nie musimy na dobrą sprawę wsiadać w swój samochód, żeby pojechać do Ojcowa. Linia rekreacyjna LR1, która z osiedla Podwawelskiego wyrusza, jedzie przez całe miasto, gdzie zbiera pasażerów. Możemy bezpośrednio dojechać do Ojcowa, więc również nie potrzebujemy mieć swojego samochodu. A za kilka tygodni zostają Bagry, czyli również na Mały Płaszów będziemy mogli dojechać na parking Park and Ride swoim samochodem, no i tam zakupić bilet bezpośrednio na parkingu i specjalną dedykowaną linią pojechać nad Zalew Bagry.
A biorąc pod uwagę pogodę, spędzajcie jak najwięcej czasu na polu. Aktywnie. Dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.